Drodzy bracia i siostry, ta mądrość, o której czytamy w Księdze Mądrości Syracha, to Jezus Chrystus. To jest oczywiste dla pierwotnego chrześcijaństwa, dla ojców Kościoła, że On, Jezus, jest Bożą mądrością. Zresztą i w tej bazylice, często modląc się litanią do serca Pana Jezusa, modlimy się właśnie i tym wezwaniem. Serce Jezusa, mądrości i umiejętności pełne, pełne cnót, pełne mądrości. Bo też ta mądrość to jedność z Bogiem, to bojaźń Boża, czyli postawienie Pana Boga radykalnie na pierwszym miejscu, bo to jest fundament wszelkiej mądrości. I czytamy w tym fragmencie z Księgi Mądrości Syracha, że z początku mądrość powiedzie go, to znaczy powiedzie nas, każdego z nas, trudnymi drogami. Trudnymi drogami, bo pierwszy etap zbliżania się do Pana Boga, zbliżania się do Jezusa Chrystusa, to jest etap oczyszczenia, to jest etap uświadomienia sobie, kim jesteśmy, co za każdym razem próbujemy robić na początku mszy świętej. To znaczy wejścia w pokorę, przyjęcia tego, że jesteśmy słabymi, grzesznymi ludźmi, że to nie my jesteśmy centrum świata, a nawet nie jesteśmy centrum naszego prywatnego świata. Pycha ludzka na tym właśnie polega, że człowiek siebie samego stawia na miejscu Boga, że najważniejsze jest dla niego jego własne ja. Tymczasem właśnie mądrość, Jezus Chrystus tak nas prowadzi, by to nasze ja zdetronizować i żeby na tym tronie zasiadł Bóg sam, On, mądrość. I to jest bardzo trudny proces uświadamiania sobie tego, kim jestem, wchodzenia właśnie w tę prawdę o sobie. Ale to jest konieczne, bo inaczej nie otworzymy się na naszego Pana, nawet jeśli Go będziemy wyznawać, nawet jeśli będziemy mówić, że jesteśmy chrześcijanami, że należymy do Niego. Ciągle będziemy starać się instrumentalizować, a znaczy używać Pana Boga, Pana Jezusa do swoich własnych celów. Ciągle my będziemy tymi mądrzejszymi. I dlatego ten etap jest taki trudny, bo w pewnym momencie trzeba wyznać, tak jak uczynił to święty Paweł, czy jak czyni to święty Piotr, wszyscy zresztą święci, że jestem grzesznym człowiekiem, paść Jezusowi do nóg, czy jak mówi święty Paweł, nieszczęsny ja człowiek, kto mnie wyzwoli z tego ciała, które wiedzie ku śmierci, kto mnie wyzwoli z tej pułapki pychy i egoizmu, w której świadomie czy nieświadomie tkwię. Ja sam siebie nie wyzwolę, bo też jak ja często powtarzam, egoista, a tacy jesteśmy na starcie, że tak powiem, na skutek grzechu pierworodnego. Egoista, nawet jeśli chce przestać być egoistą i tego szczerze chce, chce tego z motywów egoistycznych, a więc jest zamknięty w tym kręgu i tym, który nas wyzwala, który nas z tego wyrywa, jest nasz Pan Jezus Chrystus. Ta mądrość, która najpierw nas oczyszcza, najpierw wiedzie nas trudnymi drogami, bojaźnią i strachem nas przejmie, bo kiedy człowiek traci kontrolę nad sobą samym, kiedy oddaje się, jak powie święty Ignacy, powierza się, oddaje się w ręce Boga, zaczyna się bać, zanim pozyska ufność. Mówi dalej ten tekst, zada mu ból swoją nauką, aż nabierze zaufania. Aż nabierze zaufania Pan Bóg do naszej duszy, to znaczy kiedy zobaczy, że rzeczywiście jesteśmy Mu wierni i wtedy będzie nas obdarzał swoimi darami, bo jeśli by nas obdarzał wcześniej swoimi darami, to jak zresztą to widzimy w naszym życiu, wykorzystalibyśmy to dla naszej pychy, dla naszego egoizmu. Jak to zresztą często się dzieje, sami być może z tego cierpimy, bo mamy przed sobą ludzi, których Pan Bóg obdarzył jakimiś funkcjami przełożeńskimi i innymi. I co widzimy? Że wykorzystują te funkcje nierzadko dla siebie samych, że sami oni potrzebują oczyszczenia. Dlatego też ważne jest, abyśmy to widzieli i nie bali się tego oczyszczenia, bo jest to droga Pana, która owszem jest na początku trudna i powoduje ból, ale prowadzi nas do dziecięcości, do zaufania, do powierzenia się Panu, do stanięcia po Jego stronie, do czerpania z Niego. Tak jak Pan Jezus mówi w Ewangelii o tym człowieku, którego chcieli potępiać apostołowie, zaczęli mu zabraniać, bo nie chodzi z nami. A Jezus mówi, przestańcie mu zabraniać, bo nikt, kto czyni cuda w imię moje, nie będzie zaraz źle mówić o mnie. A ten człowiek w imię Jezusa wyrzucał złe duchy. Co to znaczy czynić coś w imię Jezusa? Czynić to Jego mocą.
Ufać Mu, czerpać z Niego. Jeśli ktoś w swoim życiu dokonuje cudów, to znaczy tych małych cudów, takich nie tych rzucających się w oczy, ale czyż nie jest cudem przebaczanie, czy nie jest cudem miłość do tych, którzy mnie nie kochają, to do czego Pan wzywał nas w ostatnią niedzielę w Ewangelii, mówiąc: wy miłujcie waszych nieprzyjaciół, módlcie się za tych, którzy was prześladują i za tych, którzy was nienawidzą. To są cuda, to jest coś, czego świat nie zna, co się nie zdarza bez mocy Pana Jezusa. To jest to, co najbardziej sprzeciwia się złemu duchowi, który nas szantażuje, mówiąc nam: nie, nie czyń tak, stracisz na tym, podepcą cię, zniszczą cię, jeśli pójdziesz tą drogą. Jeśli ty pójdziesz drogą przebaczenia, miłości nieprzyjaciół, modlitw za tych, którzy cię prześladują. Ale bracia i siostry, to jest droga Jezusa Chrystusa, to jest droga zwycięska. Kiedy patrzymy na krzyż, to patrzymy właśnie na tego, który kocha swoich nieprzyjaciół, modli się za nich, przebacza im. Jak to słyszymy w tych słowach, jest przejmujących słowach, jednych z ostatnich słów Jezusa: Ojcze, przebacz im, bo nie wiedzą, co czynią. Przychodzimy tutaj właśnie, aby upodabniać się do Pana, to znaczy, aby stawać się mądrymi, nie mądrością tego świata, która w oczach Boga jest głupotą, ale Jego prawdziwą mądrością, mądrością ukrzyżowaną i zmartwychwstałą zarazem. Amen.